Ech, kurwa zajebiście po prostu, zaraz zginę. Po jaką cholerę się tu pchałem, a wszystko zaczęło się od... Ło kurwa młodzież wszechpolska.
Ohoho, ktoż to się zjawił? Bezi we własnej osobie, wielki Prince of Gothic. Jam jest największy, pan cienia. Ja bym się na twoim miejscu tak nie uśmiechał, bo zaraz zginiesz. Koleś, masz ostro przejebane, gdzie mój stary ty chuju niedomyty? To nieistotne, zaraz mój wielki sługa sprawi, że wchłonę wszystkie moce tego nędznego świata, nawet moce bogów. Kolo, ale ja tu widzę tylko ciebie i Kruka, który nawet nie zna alfabetu. To nieistotne, nic już nie jest istotne. Wykorzystamy moc twego oręża, by teleportować się do twego świata i zniewolić go. A ty będziesz tu gnił do końca światu. Po moim kurwa trupie. Czas na ciebie. On właśnie tego chciał. Chciał, żebyś go zabił, żeby jego ciało przywołało moce. A teraz wypełni się przepowiednia, gin skurwysynu. No właśnie, teraz leżę tak jak idiota, a jakiś psychol włada Khorinis. No nie, za tego psychola masz dobitkę. Hej, czy to nie Gazeta Wyborcza?